To mi się nagrywa teraz. Dobra, nagrywa się. Telefon mi muli. Będę nagrywał film z kamerką może. Ale nie takie, bo na takich przycina. Nagrywa to się? Nagrywa, dobra. Tutaj. Daj level pierwszy. Ale coś tam mam. Coś tam mam, w to jeszcze nie grałem. Orzeszka tam tylko stąd. Tutaj, jak widzicie, przyszło kilka survivali. Ten mam rozpoczęty. Chciałbym się do tego dostać. Jeszcze wam pokażę moje. Gdzie mam książkę? Halo, gdzie mam książkę? Halo, gdzie ja mogę popatrzeć, jakie mam roślinki? Czy ktoś mi to... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale na pewno mam atomową kukurydzę. Oczywiście dają mi za nic reklamy. Za nic, no rozumiecie? Za nic. Kompletnie nie rozumiem. Dobra, co dostanę za to? Ja mam <gasps> trzy roślinki, ale jedną sprzedałem, bo musiałam kupić w końcu tą atomówkę. Ach, no to wam już konkretnie to pokażę. Teraz przeszłem doktora Zombosa tutaj. Czy uda mi się drugi raz? Reset, tutaj ma tylko słonecznika, play. To wam już pokazuję, czy mi się uda. Bo mi ten telefon tak nagle muli. Dobra, 2 minuty, dobra. Nagrywa się spoko. Będę nagrywał z kamerką, bo przez XRecorder mi to działa. Reset. Reset. Nagrywa się? Nagrywa, nagrywa, dobra. Nagrywa, nie chcę dać pauzy. Nagrywa. Co się dzieje? Ktoś mi wytłumaczy, co się dzieje? Co się dzieje z tym telefonem? Ja zaraz sobie internet chyba wyłączę.
Za nic mi dają reklamy. Już sobie nie ściągnę YouTube Premium. Ale już z reklamami. Załaduje mi się to kiedyś, czy nie? O, puścił widzowie, przepraszam was trochę. Ale jakby to mi za bardzo muli. Nagrałem ten film i już nagrywam z kamerką. Nigdy więcej tak. Kurczę, coś się też zacięło. Chcę wam tylko jeszcze te roślinki pokazać i już to będę wrzucał, jeśli mi telefon na to pozwoli. Ale czuję, że nie pozwoli. No nareszcie. Co, kasy chcesz? Jak to ja tego nie rozumiem. O, tutaj teraz. Czego ja mam tu? Ona nie jest pod kurtką? Czego? Dziwne. Czego mam no, paprykę? Ona nie jest. Tak, mam takie roślinki. Ja mam wezmę sobie fasolkę, żeby były jaśniej wszystkie. No i mam atomówkę. Mam, nie bać się. Mam atomową kukurydzę. Mam. Sobie przygotowałam, zbierałam na nią. Dzień, jakiś tydzień na nią zbierałem. Jeszcze nic nie kupowałem. No i z tego filmu to by było na tyle. Pa. Ej.